Mieszkańcy centrum i cała reszta miasta, zatorzanie niepodległości tutaj.
Mamy podzielone boisko na dwie części. Za chwilę rozpocznie się bitwa, trzeba będzie zdobywać fanty, punkty. Nie będę mówiła teraz o wszystkich zasadach gry. Głównie chodzi o dobrą zabawę, nie o to, żeby się nacierać, lać jakoś strasznie, tylko żeby się dobrze bawić. Mam nadzieję, że tak będzie. Śnieg jest na tyle sypki, że bardzo trudno rzeczywiście nim zrobić krzywdę. Po drugie, wyznaczyliśmy pas ziemi niczyjej, gdzie nikt nie będzie mógł wchodzić. Uczestnicy też nie będą mogli mieć bezpośredniego kontaktu ze sobą, także wszelkie nacierania odpadają. Impreza jest ubezpieczona, za chwilę pojawią się tutaj joanici. Będzie też gorąca grochówka, gdyby ktoś strasznie zmarzł. Także mam nadzieję, że to będzie przede wszystkim bardzo dobra zabawa, a nie rzeczywiście taka na serio bitwa do krwi.
Okej, zaczynamy! Nie. Słuchajcie, tu został już tylko jeden pan. Sprawdzamy. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Trzeba zdobyć flagę przeciwnika.
Pomyśleliśmy sobie o tym, że zimą tak trudniej o jakąś aktywność na zewnątrz. Słyszeliśmy też o tym, że w Niemczech są organizowane takie właśnie bitwy śniegowe. Nasi znajomi też w Warszawie takie bitwy robią. Stwierdziliśmy, że czemu nie tutaj, czemu nie w Słupsku wykorzystać tą cudowną aurę, dużo śniegu, słońce. I zorganizowaliśmy pierwszą śniegową bitwę kulkową pomiędzy Słupszczanami mieszkającymi przed torami i za torami. Najbardziej skrótowo mówiąc, zatorzanie i przedtorzanie.
Nie wolno przechodzić na stronę przeciwnika!
Dawid, zrób co? A zimno łapy, nie?
Co? No nie wiem,
No nie wiem, ulecz sobie.
Tam jest służba.